Kończy się nasza kadencja, pierwsza kadencja Rady Seniorów Miasta Lubartów, więc w dniu dzisiejszym, dwudziestego siódmego stycznia, w ratuszu, w sali konferencyjnej odbyło się takie spotkanie podmiotów, które w jakiśkolwiek sposób uczestniczyły w życiu, wspomagały nas w życiu seniorów, pomagają, współpracują, wspierają. Chcieliśmy w ten sposób jakoś pożegnać się z tą grupą osób, które nam pomagały w statutowej działalności. Każdy coś nam do naszej działalności wniósł, wspomógł i za co jesteśmy bardzo, a bardzo y, wdzięczni. Y, rozdaliśmy szereg y, podziękowań dla tych podmiotów, tak żeby dla upamiętnienia tej współpracy. Myślę, że następna rada, która będzie po nas, będzie mogła też działać z tymi podmiotami, może bardziej owocnie, może więcej dokonają, może więcej pomogą seniorom lubartowskim, ale nie tylko. Bo również naszą, nasze posiedzenie tutaj zaszczycili seniorzy, którzy działają w gminie Lubartów, z czego bardzo się cieszymy, że jest ta integracja. Takie wrażenie odnosimy, że zrobiliśmy bardzo dużo. My nie jesteśmy osobami, które w jakikolwiek sposób były przygotowane do tego działania, ale każda z nas jakieś doświadczenie życiowe ma i mamy nadzieję, że zrobiłyśmy wszystko, co można było zrobić w warunkach takich, jakie są. I mm, prawie że wszystko, które zamierzyliśmy, to nam się udało. Jedno, co mam tak jakiś taki niedosyt, to dom seniora, który też chcielibyśmy, aby w Lubartowie powstał.